Okazuje się, że wcale wizyta u dentysty boleć nie musi.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, drodzy. Są z nami nasi goście, dr Tomasz Kupryś, lekarz dentysta protetyk oraz Agnieszka Grabowska, pacjentka doktora Kuprysia, która ma tendencję do próchnicy zębów.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. To może od pani Agnieszki zaczniemy. Czy ma pani albo miała pani dentystowstręt? Albo dentystofobię?
Fobię.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
Zdecydowanie tak.
Tak?
Zdecydowanie tak. Ja jako mała dziewczynka miałam zawsze problemy z zębami. Jestem tą pacjentką, która mleczne zęby już miała w próchnicy. W czasach, kiedy byłam małą dziewczynką, nie było tak rozwiniętej stomatologii i nie było też takiej edukacji i takiej profilaktyki. I niestety, jak byłam w drugiej klasie podstawówki, to zamiast cieszyć się prezentami na komunię, to mi zafundowano prezent w postaci usunięcia już pierwszego zęba szóstki. Więc moje doświadczenia tak naprawdę jako dziewczynki zaczęły się od tego, że wyrywali zęby i w przychodni były tak naprawdę gabinety. Wtedy nie było jeszcze znanego znieczulenia. I myślę, że tak naprawdę ten strach przed dentystą był spowodowany tym, że jako mała dziewczynka nie byłam przygotowana na to, czym jest tak naprawdę wizyta. I można to odczarować, można to zmienić. Wymaga to dobrego lekarza, zaufania do lekarza i podjęcia kroków kompleksowego leczenia. Także u mnie odczarowane jest to 8 lat temu.
Panie doktorze, czy z taką traumą, bo mówimy o traumie, da się coś zrobić w gabinecie? Tutaj pana pacjentka mówi o tym, że trzeba odczarować, no ale jak konkretnie odczarować tak?
Tutaj podkreślmy, że leczenie trwało około 8 lat i na żadnym etapie nie zostało przerwane przez panią Agnieszkę.
8 lat.
To już o czym
To już pierwszy powód do radości.
Tak.
świadczy, tak?
<laughs>
Ale rzeczywiście dzisiaj leczenie stomatologiczne jest zupełnie bezbolesne. To jest mit, że u dentysty boli. Przede wszystkim stosujemy różnego rodzaju znieczulenia, tak? Mamy znieczulenia powierzchniowe, mamy znieczulenia komputerowe, można nawet pacjentów leczyć w znieczuleniu ogólnym, jeżeli mają dentofobię. Jeszcze wróćmy do tej dentofobii. Często jeżeli małych pacjentów leczymy na siłę, to później w dorosłym wieku tacy pacjenci mają tą dentofobię i na fotel dentystyczny no, tak naprawdę nie trafiają, bo się bardzo boją. Dlatego leczenie ogólne, jak i też edukacja pacjentów, tak? Bo dzisiaj w gabinecie stomatologicznym no, jest trochę inaczej jak kiedyś. Kiedyś nam się kojarzyły te przychodnie, gdzie było czuć tak zwanym eugenolem. To jest taki charakterystyczny zapach.
Tak.
Panie pielęgniarki zabierały nas w szkołach z lekcji. A dzisiaj mamy marketing zapachowy, kolory, kliniki stomatologiczne bardzo dobrze wyposażone. Mamy empatycznych lekarzy, no bo to jest bardzo ważne, żeby dotrzeć do pacjenta i mu pomóc tak naprawdę w problemie, który był problemem całe życie.
No to właśnie o tych znieczuleniach chcielibyśmy się dowiedzieć, tak?
Porozmawiajmy o... Tak.
Czy nie, a co chciałeś powiedzieć?
Dobrze, tak. Ja o próchnicę chciałam zapytać.
O próchnicy, to pytaj o próchnicę.
<laughs> No bo to jest, okazuje się problem...
Właśnie, bo to jest problem. Jest epidemia próchnicy w Polsce.
Tak, i to problem poważny bardzo, prawda?
Cały czas.
A czy to wynika z tego, że jemy tak dużo cukru?
Oczywiście głównym powodem są cukry, ale też słaba higiena, ponieważ bakterie, które są w jamie ustnej, rozkładają te cukry, tworząc kwasy i kwasy rozpuszczają szkliwo. Mamy kilka etapów próchnicy. Są to zmiany jakościowe i ilościowe. Jakościowe to jest taka biała plama, która jest jeszcze gładka i którą możemy potraktować bez borowania. Czyli możemy stosować na przykład taką specjalną żywicę, która infiltruje i wypełnia te przestrzenie. Możemy stosować laser, znaczy nie, przepraszam, laser to nie akurat później, ale ozon, który działa bakteriobójcze, jak i też taką powszechną fluoryzację. Natomiast jeżeli już dochodzi do utraty tkanek twardych, czyli powstaje, kolokwialnie mówiąc, dziura, no to rzeczywiście używamy albo charakterystyczne wiertło, ale też mamy różnego rodzaju końcówki. Wiertło turbinowe to takie z takim głosem samolotu, tak? Którzy się wszyscy tego boją.
Sam dźwięk już jest odstraszający.
Ale mamy końcówki, mikrosilnik czy końcówka przyspieszająca, która nie daje takich wibracji, takiego odgłosu, więc są bardziej tolerowane przez pacjentów. Mamy również leczenie laserem, który powoduje, że odparowują tkanki próchnicowo zmienione.
To chyba jakaś nowość względna.
Nowość chyba, tak.
I tak jest stosowany również powszechnie w stomatologii, jak mamy też abrazję powietrzną, czyli taki piasek z takiej dyszy, to jest tak naprawdę tlenek glinu, powoduje usunięcie tych tkanek twardych. I te zmiany jakościowe i ilościowe, jakościowe możemy traktować bez znieczulenia, natomiast ilościowe niektórzy pacjenci również bez, bo są bardzo odważni. Natomiast jeśli chodzi o te zmiany, gdzie trzeba już usunąć te tkanki, stosujemy znieczulenie.
No i właśnie, skoro mowa o znieczuleniu, zaskoczony byłem, jak bardzo rozwinęła się w ogóle cała ta medycyna związana ze znieczuleniem, no bo kiedyś to nawet jeżeli już się dostawało to znieczulenie, to czasem samo znieczulenie było bardziej <laughs> bolesne niż zabieg, więc...
Zabieg.
Dlatego stosujemy znieczulenie przed znieczuleniem.
No właśnie, czyli jakie są opcje, czego powinni oczekiwać pacjenci?
Okay. Czyli najpierw stosujemy na błonę śluzową jamy ustnej tak zwane znieczulenie powierzchniowe, czyli psik jest niedobry w smaku, ale mogą być żele o różnych smakach.
Czyli to jest taki psik. No tak.
Czyli stosujemy te żele o różnych smakach i możemy zastosować tradycyjną karpulę, czyli to jest taka dentystyczna strzykawka, ale igły są takie jak insulinówki, czyli tak naprawdę bardzo, bardzo mało bolesne i w to miejsce, w które było zaopiekowane znieczulenie powierzchniowe, możemy podać powoli preparat, powoli, bo im większa siła, tym bardziej większe rozpieranie tkanek i no, może pacjent jeszcze odczuwać. Albo stosujemy znieczulenie komputerowe. Taki generator, urządzenie, które z odpowiednim ciśnieniem, odpowiednią objętość podaje tego preparatu, gdzie pacjent tak naprawdę nic nie czuje.
Wow.
Ono trwa trochę dłużej, ale no komfort jest dużo, dużo większy. No i do pacjentów, którzy nie siądą na fotel, czy jest znieczulenie, czy nie, znieczulenie ogólne.
A gaz rozśmieszający?
Gaz rozweselający jak najbardziej.
Rozweselający.
Rozweselający tak, to tak zwany podtlenek azotu, głównie stosowany dla dzieci, u dzieci, ale tak jak najbardziej jest powszechnie używane.
Czy ja mogę jeszcze jedno pytanie, takie już króciutkie? No bo ze znieczuleniem jest jeden tylko problem, że potem bardzo długo się nie czuje twarzy i można sobie odgryźć fragment wargi albo coś.
Wszystko zależy, jakie jest znieczulenie.
Ale dobra, co zrobić albo jak długo odczekać?
Różnie, pacjent będzie sam czuł, ale około 3 godzin nie powinien jeść, czyli gryźć, żeby się nie pogryźć i przyjmować pokarmów, płynów gorących, żeby się nie poparzyć.
Okej.
Bardzo dziękujemy za to spotkanie. Nic, tylko się teraz uśmiechać po takich dobrych wiadomościach dotyczących leczenia ząbków.
Cześć, tu Dorota i
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzieńdobry.tvn.pl.